Ta stołówka, mimo że jest oddawana jako nowa, to ona już ma niezłą swoją historię, że tak powiem, i, i, i można powiedzieć nawet burzliwą historię, ponieważ właściwie pierwsza, e, pierwsza rzecz, która się zaczęła, no to gmina w dwa tysiące siedemnastym ogłosiła pierwszy przetarg na realizację tego budynku i takich postępowań było pięć w różnych miesiącach i trwało to praktycznie przeszło e, rok. I dopiero piąty przetarg pozwolił wyłonić wykonawcę i nie za tą cenę, którą pierwotnie myśleliśmy, że zrobimy. W budżecie pierwotnie było pięćset dwadzieścia sześć tysięcy i wydawało się, że to jest tak niezła kwota i musimy się z tym zmierzyć. Pierwszy przetarg w dwa tysiące siedemnastym w marcu, w czerwcu, przepraszam, unieważniony, ponieważ kwota, która była przez jednego z wykonawców przedstawiona, opiewała na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, czyli praktycznie na okrągły milion. Oczywiście unieważniliśmy go, licząc, że będzie następny przetarg i, i ktoś się zreflektuje i będzie y, tańszy. Następny przetarg również w czerwcu unieważniony ze względu na brak ofert. W listopadzie dwa tysiące siedemnastym unieważniony z powodu braku ofert. W grudniu tak samo unieważniony. Więc już mieliśmy, że tak powiem, no, niezłego stracha, bo
Gdy ogórek wesoło śmieje się, a pomidor wciąż patrzy na mnie tak, to do głowy przychodzi jedna myśl, że sałatkę zrobić chcę. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna, tak smaczna jest i zdrowa. A jeśli, kolego, o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna, tak smaczna jest i zdrowa. A jeśli, kolego, o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. Ale gdy w szkole w brzuchu burczy wciąż i żołądek o sobie daje znać, to do głowy przychodzi jedna myśl, że stołówkę odwiedzę dziś. Stołówka, stołówka już gotowa, już za chwilę przerwa obiadowa. A jeśli, kolego, o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. Stołówka, Stołówka już gotowa, już za chwilę przerwa obiadowa. A jeśli, kolego, o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć.
Mamy nadzieję, że zdrowy i przemyślany jadłospis stołówki, zawierający wszystkie niezbędne składniki, da nam siłę do nauki i zabawy, a przestrzeń stołówki stanie się w szkole jedną z najchętniej odwiedzanych. Dziękujemy.
Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.